Dwudziestego czwartego lutego w moim kraju zaczęła się wojna. Tysiące naszych ludzi straciły domy. Miliony dzieci i kobiet musieli opuścić swój kraj. Nie mieli gdzie iść. Wtedy otworzyli dla nas swoje serca Polacy. Miliony Polaków podali pomocną dłoń. Dali nam jedzenie, ciepłe rzeczy i dach nad głową. Przyjęli nas w swoim kraju. Dali nam poczuć się jak w domu. Dali naszym dzieciom możliwość znowu uśmiechać się. A ich mamom poczuć, że są one bezpieczne. Dziękuję, Polska.